Witam serdecznie wszystkich oglądających i zapraszam na przesłanie z kart od jedenastego do siedemnastego marca. Zacznę od znaku barana, czyli barany drogie, na co powinnyście zwrócić w tym tygodniu szczególną uwagę. Praca, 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 ale też z tej pracy, albo i nie z tej pracy, pokazują się pieniądze, które gdzieś tam ktoś Wam da według takiego uznania. Widzi mi się, może to być premia uznaniowa, yy, może to być danie coś za nic, tak? Czyli niekoniecznie musi być wypracowane, aczkolwiek tutaj yy, pracy będziecie mieć po sufit, yy, to niezaprzeczalnie. Yy, karty też pokazują, żebyście trochę się skupiły, yy, jesteście osobami twardo stąpającymi po ziemi, ale troszeczkę może zastanowiły się nad sobą. Niekoniecznie może nad tym, co chcecie w życiu robić, <clears throat> ale nad taką strefą duchową, strefą przeżyć, może co komu jesteście winni. To nie chodzi mi w tym sensie, że macie jakiś dług u kogoś, zobowiązanie, ale może trzeba pomyśleć, ktoś Wam kiedyś gdzieś pomóc, pomógł, może teraz on oczekuje pomocy i może trzeba by byłoby trochę wyjść z inicjatywą. Ja bym to tak widziała, tą stronę duchową z Waszej strony. No i to w zasadzie byłoby na tyle. Przesłanie krótkie, dużo pracy. Jeżeli szukacie pracy, to też <clears throat> może pojawić się kilka ofert. No, czyli to dużo pracy, to powiedzmy to na jedno wychodzi, tak? Czyli kilka ofert. I możecie na przykład <clears throat> w tych ofertach, ja bym to powiedziała, danie czegoś za nic, czyli wy ubiegacie się, nie wiem, powiedzmy o pracę za sto złotych na miesiąc, a ktoś Wam zaoferuje trzysta złotych za miesiąc i lepsze stanowisko, czyli coś, czego się nie spodziewacie. Taki to przykład był oczywiście. No, czego Wam oczywiście tego polepszenia w kwestiach materialnych Wam życzę. <clears throat> I dalej idę do byka. Byk jedenastego siedemnastego marca. Byk jedenastego siedemnastego marca. Byki tutaj będą pilnować swojego, tego, co mają, tak? Czyli takie przy, nie tyle może przykucie, co przywiązanie do tego, co materialne.
rozważanie, ile mogę wydać, na co mogę wydać, bardziej gromadzenie niż wydawanie w tym tygodniu na pewno Was czeka. Jeżeli będziecie wydawać to na osobę młodszą od Was, młodszą duchem, ale też ciałem, czyli może jakieś macie małe dzieci, wnuków, to tutaj właśnie te pieniądze jakby, jeżeli już coś będziecie chcieli wydać, to właśnie na nich. Kart też pokazują, ta karta <clears throat> Księżyca, ona zaciemnia, nie pokazuje pewnych sytuacji, jakie do końca są, więc to jest też dobry czas, to bardziej trzymanie pieniędzy niż wydawanie, dobry czas, żeby nie kupować jakichś drogich sprzętów, żeby nie inwestować jakiejś dużej kwoty pieniędzy, żeby nie wdawać się w jakieś spółki, czyli wszelkie ruchy takie związane z pieniędzmi, ten tydzień to nie będzie dobry, dobry temat, dobry pomysł. Czyli tak jak powiedziałam, jeżeli wydawać, to na kogoś dużo młodszego od siebie. Kto będzie z tego uradowany, kto też jest taka osoba, w karcie kielichów, to są karty uczuć, kto na pewno Wam się jakoś tutaj zrewanżuje, odwdzięczy. Także ja bym to na ten tydzień tak, drogie byki, widziała. I dalej idę do bliźniąt, jedenastego siedemnastego marca. Co tam bliźnięta drogie u Was? Bliźnięta drogie, uważajcie na to, żebyście przez kogoś nie straciły, nie zostały jakoś tam oszukane, wmanipulowane, a później tego żałowały, bo coś takiego karta tutaj pokazuje. Ponadto pokazuje się na czekanie na owoce pracy swojej, tak bym powiedziała. Kiedy one to drzewo obrodzi, będą z tego jabłka, tak by można powiedzieć, a do jesieni daleko. <clears throat> Czyli pieniądze, które gdzieś tam zarobiliście, one jeszcze w tym tygodniu do Was nie trafią. Może się po-, pokazać jakaś namiastka, może zaliczka, zadatek, ktoś tam Wam coś da, ale raczej nie cała kwota, czyli trzeba będzie jeszcze poczekać. Dobre relacje z osobami młodszymi, czy to macie dzieci, czy wnuków, czy generalnie obracacie się w środowisku ludzi młodych, jesteście na przykład nauczycielem, czy <clears throat> wykonujecie inny zawód, czym, czymkolwiek innym zajmujecie się, ale macie do czynienia z młodymi ludźmi, to karty tutaj wróżą powodzenie. I dalej idę do raka, jedenastego siedemnastego marca.
Rak. No rak będzie tutaj pruł do przodu, tydzień mu zleci, pewnie tak jak pstryk z bicza <clears throat> strzeli, o czym tu karty mówią. Karty też pokazują, żeby to, że jest to dobry moment na zaczynanie nowego czegoś, zwłaszcza w sferze intelektualnej. Czyli czy to kurs, szkolenie, studia, to, co daje Wam wszystkie wyzwania intelektualne, będzie miało szansę powodzenia w przyszłości. Może to właśnie w przyszłości wykorzystacie. Pójdziecie dosłownie, karta mówi, jak burza, nic Wam nie stoi na przeszkodzie. W pracy, w kwestiach finansowych uważajcie tutaj, żeby nie zostać wykorzystanym, bo ta karta mówi dosłownie, że jeden robi, czyli wy robicie, a dwóch stoi się patrzy, tak? A profity z tego równe zbierają wszyscy. Więc nie dajcie się tam trochę wmanipulować w jakąś pomoc komuś, a wasza robota będzie gdzieś leżeć, bo komuś będziecie pomagać. Ja bym tutaj w tych kwestiach była ostrożna. Najpierw stawiajcie na piedestale siebie, <clears throat> przepraszam, swoje zadania, a później, jeżeli będziecie mieli czas, to na pomoc innym. Także wy na pierwszym miejscu w tym tygodniu, drogie raki. I dalej idę do lwa. Lew i tydzień jedenasty, siedemnastego marca. Karty pokazują tutaj zwycięstwo, dosłownie. Zwycięstwo dosłownie, które ym, pokazuje to świętowanie, ale to, to zwycięstwo jakby nie tylko za waszą przyczyną będzie, ale za tym będą stali jacyś ludzie, którzy wam w tym pomogli, czy to jakiś sukces zawodowy, czy nie wiem, ktoś się ubiega o pracę. Yy, <clears throat> to też jakby poparcie kogoś innego będzie miało duże znaczenie. Czyli sukces, zwycięstwo, podziw innych, ale nie bez współpracy z innymi, czy też nie bez jakiegoś tutaj angażu, polecenia innych osób będzie miało miejsce. Karty też pokazują, żebyście uważały dosłownie na złodzieja. I to <clears throat> może być złodziej, nie wiem, taki, kto co w tramwaju jakiś kieszonkowiec gdzieś tam podkrada. Ale może być też złodziej dóbr intelektualnych, że wykonacie jakąś pracę, a ktoś ją przypisze sobie. Może to być jakiś tam włamywacz na konta wszelkiego rodzaju, więc brońcie swoich kart bankomatowych, brońcie haseł do komputera, do telefonu czy do innych tutaj e, środków, powiedzmy to komunikacji, <clears throat> które gdzieś tam, jeżeli ktoś uzyska do nich dostęp, mogą wykorzystane być ze szkodą dla Was. Także na to, drogie lwy, zwróćcie szczególną uwagę. A poza tym sukces. I dalej idę do Panny, jedenastego siedemnastego marca. Panny drogie, co tu u Was? Będzie miłośnie. Będzie miłośnie, radośnie. Ja bym powiedziała, jeżeli macie jakiś problem, yy, szukacie wsparcia, to znajdziecie to wsparcie w osobie, którą powiedzmy tak jak kogoś poznajemy i mamy wrażenie, że znamy tą osobę lata całe. To właśnie w takiej, w takiej nowo poznanej osobie ona Wam udzieli nie tylko wsparcia duchowego, ale pomoże w tych sprawach, które gdzieś tam może szły, szły nie tak, nie w tym kierunku. I tutaj jakby jest takie pole obronne z jej strony. Karty też pokazują albo i świętowanie, ale też może być jakiś skok w bok z Waszej strony. Coś tam ktoś będzie Was kusił do jakiejś tutaj zdrady, jeżeli macie partnera. A jeżeli jesteście osobą samotną, to może się okazać, że osoba, która Was gdzieś tam bardzo mocno zaangażuje, bardzo Wam się spodoba, że ona może coś ukrywać w tym sensie, że nie będzie osobą do końca wolną, a może taką osobę udawać. Także w tej kwestii, drogie panny, byłabym ostrożna w tym tygodniu. I dalej idę do wagi. Waga jedenastego siedemnastego marca. Co tu u Was, drogie wagi? Bardzo fajnie, drogie wagi. Fajny tydzień, możliwe spotkanie, kontakty z osobą, z którą dawno takiego kontaktu nie miałyście. Może jakaś koleżanka z dawnej szkoły, może jakaś dawna miłość, w każdym razie kogoś, kogo lubiłyście, szanowałyście, darzyłyście sympatią. Może w tym tygodniu Wam tutaj fortuna trochę kasą sypnąć, to będzie kasa taka niespodziewana na, na zasadzie ktoś coś Wam da, nie bo Wam się należy, tylko według takiego powiedzmy widzimisię, czyli powiedzmy chodzicie do pracy, nie dostanie, nie, nie ma w umowie, że premię dostanie, macie dostać premię jakąś tam, jeżeli Wam się należy, a tu nagle szef rzuci Wam tam jakieś pieniądze ekstra za wykonaną pracę, czyli takie miłe zaskoczenie, albo coś się okaże, powiedzmy, ja tutaj mówię taki przykład, żebyście mnie dobrze zrozumieli, że zapisujecie się na kurs, miał kosztować tysiąc złotych, nagle się okazuje, że akurat w tym dniu on będzie kosztował tylko sześćset złotych. Czyli też takie, no jakby zyskacie, zyskacie na tym. Poza tym karty pokazują dla Was przychylną kobietę na stanowisku, kobietę, która ma dużo do powiedzenia, kobietę decyzyjną, czy to jest Wasza szefowa, czy jakaś osoba, która dla Was jest autorytetem. W każdym razie do niej się będziecie mogli zwrócić bez tutaj, bez jakichś obaw, bez, bez lęków. Bardzo udany tydzień, drogie wagi. I dalej idę do Skorpiona. jedenastego siedemnastego marca. Skorpiony drogie, jeżeli jesteście mężczyzną, to uważajcie na kobietę, yy, powiedziałabym ładna, zadbana, taka może jakaś na stanowisku, która ma dużo do powiedzenia, taka, która bardzo wabi swoim yy, urokiem, bo ona nie mówi wszystkiego o sobie, może to być wszystko yy, takie na pokaz, na zasadzie jeździ drogim samochodem, chce się pokazać od naj-, najlepszej strony, okazuje się, że wszystko jest na kredyt albo pożyczone, albo nie jej, także ja bym tutaj na takie piękne panie uważała. Co jeszcze karty tutaj mówią, drogie skorpiony, że tydzień będzie taki trochę nie z tej ziemi, czyli coś Wam się może wydawać, ale tak naprawdę może nie być, ktoś Wam coś może sugerować, możecie coś opatrznie zrozumieć, możecie gdzieś tam coś podsłyszeć, dorobić sobie jakąś mm, teorię, czyli to nie jest dobry tydzień na jakieś takie e, ruchy, powiedzmy na zasadzie zwalniam się z pracy, e, nie wiem, podpisuję jakąś umowę, e, czy takie sprawy decyzyjne, tak? E, sprawy, gdzie na przykład kupuję jakiś drogi sprzęt, samochód, coś, co ma nam służyć lata całe, czy, czy też ma być, mamy zobowiązania na lata całe. Także to z tym skorpiony się w tym tygodniu na pewno e, wstrzymajcie. E, no i też, tak jak powiedziałam, ta pani jakaś, która no niby fajna, ładna i tak dalej, elokwentna, ale to mi się tu bardzo nie podoba. Przysłuży Wam się za to mężczyzna, taki surowy trochę, surowy dziad, ale on jest konkretny na temat, on Wam krzywdy nie zrobi. Czyli jeżeli jakiś problem To do tego oschłego, konkretnego dziada się udacie. On Was nie będzie oceniał, on Wam pomoże bezinteresownie. To jest bardzo taki, mm, taka karta osoby, która jest na stanowisku, ale nie zadziera nosa, która nie jest interesowna, która nie jest, nie wiem, skłonna do jakichś łapówek, która jak chce, to pomoże, jak nie chce, to powie Wam, słuchaj, spadaj, nie pomogę Ci, do widzenia. Czyli tak jak powiedziałam, konkretna i na temat, ale przychylna Wam w tym tygodniu. I dalej idę do Strzelca. Strzelec jedenastego siedemnastego marca. Bo strzelce to tak jak takie Zosie Samosie wy-, wyglądają w tym tygodniu. Będą pilnowały tego, co mają, będą szczelnie jakoś tam broniły swojego zdania, będą twierdziły, że niczyjej pomocy nie potrzebują, dają sobie radę same. Będą też takie zadowolenie z tego, co się ma, z tego, co się osiągnęło, z tego, co się posiada. Można powiedzieć tydzień bez zmartwień, tak? Tydzień bez zmartwień. Tylko ja bym widziała to tak, że jeżeli będziecie potrzebowały pomocy, to jeżeli macie kogoś, kto Wam jej udzieli, to nie obawiajcie się tego prosić o tą pomoc. To jest taka moja uwaga do kart. No tak jak powiedziałam, to jest ta Zosia Samosia, którą jesteście, a to jest to zadowolenie, zadowolenie życia, z życia. Karty też pokazują nowe możliwości w czymś, z czym do, do tej pory nie miałyście, nie mieliście do czynienia. As to jest zawsze potencjał. As daje nowe szanse, nowe możliwości, a jak już je wykorzystacie dalej, to od Was zależy. Chociaż to jest generalnie karta, która wróży powodzenie. Chyba żebyście olali sprawę, zaniedbali, no to wtedy wiadomo, jak się może potoczyć. Ale jeżeli komuś na czymś zależy i w tym tygodniu chciałby startować z jakąś swoją myślą, pomysłem, nie wiem, może podjąć studia, już tam powiedzmy się semestr zaczął, ale jednak zawalczycie, to karta zielonych listków tutaj daje Wam zielone światło, czyli róbcie, działajcie, dajcie, dacie sobie radę. I dalej idę do Koziorożca, jedenastego siedemnastego marca.
No, koziorożec pokazuje się w tym tygodniu jako osoba, która gdzieś tam sparzyła się na błędach, czyli nie mówię o powtarzaniu ciągle tych samych błędów, ale takie może gdzieś tam do Was przyjść rozczarowanie, może że komuś zaufałyście, pomogliście komuś, a ten ktoś Was po prostu, mówiąc prosto, wykorzystał, tak? Czyli takie trochę rozczarowanie gdzieś tam może Was w tym tygodniu dopaść. Poza tym będziecie w pełni sił życiowych. Wiadomo, jakieś tutaj przesilenie wiosenne, ta pogoda jaka jest, taka jest. Ja to powiem czasami, że ledwo przędę, ale Wy, drogie koziorożce, w tym tygodniu będziecie po prostu mogły góry przenosić, tryskać energią, że nie będzie dla Was spraw nie do załatwienia. Poza tym pokazuje się kontakt z osobą, z którą dawno się nie kontaktowałyście, lub nawet taką bardzo, bardzo dawna znajomość odnowi się taka, nie wiem, z lat szkolnych, czy tam z lat studiów, jeżeli już jesteście starszymi osobami. W każdym razie z osobą, z którą, którą bardzo miło wspominacie i bardzo chętnie się spotkacie, skontaktujecie. Coś takiego dosłownie widać. I dalej idę do wodnika. Wodnik jedenasty, siedemnastego marca. No wodnik, tydzień będzie pełny, aż dwie karty mówią o tym, że tak. I koniec tygodnia. Będziecie osobami zarobionymi, które będą miały dużo, dużo może się zmieniać, tak, z, z momentu, z chwili na chwilę, tak. Dużo mm, będzie się działo, może Wam momentami nawet powiedziałam czasu w ciągu dnia brakować. Możliwe też jakieś wyjazdy, czy to służbowe, czy nie wiem, ktoś będzie od Was wymagał, żebyście gdzieś tam pojechali, to coś takiego się pokazuje, dużo przemieszczania się, podróżowania, załatwiania. No i co jeszcze tu karty mówią, że jeżeli jesteście osobami samotnymi, to w tych podróżach gdzieś tam macie szansę poznać starszego od siebie pana czy też panią, która będzie taką osobą do rany przyłóż, taka ciepła, serdeczna, która zawsze pomoże, starsza od Was. I tutaj jeszcze aspekt miłosny wchodzi w rachubę, czyli ona też będzie szukała partnera partnerki do związku. To jest tutaj dobra informacja. Osoby, które no nie szukają nikogo do związku, tak jak powiedziałam, tutaj będziecie w gorącej wodzie trochę kąpane i to nie chodzi o to, że będziecie chciały zrobić naraz wszystko, ale po prostu czas będzie Was gonił i od tego będzie sytu-, z tego będzie sytuacja wymagała, żeby zająć się kilkoma albo kilkunastoma rzeczami na Was. Czyli ja mam tutaj dwie karty, które mówią, że doba może być dla Was za krótka. No i drogie moje rybki, jedenastego, siedemnastego marca, co też do Was tutaj biegnie, leci, co karty mówią. Oj, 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 oj. Karty mówią tak: nie ufaj, nie wchodzi się dwa razy do tej samej rzeki. <clears throat> Osoba sparzona na błędach, czyli jeżeli już raz popełniłaś, droga rybko, jakiś błąd, nie popełniaj go drugi raz. Czyli komuś może zaufałaś, ktoś przeprosił, ktoś was zawiódł, potem przeprosił i teraz udaje, że nic się nie stało, a wy znowu mu zaufać. Absolutnie nie, bo tu karta nieprzespanych nocy, takiego dramy, takiej dramy dosłownie. Um, I powiedzmy z powodu jakiejś tam sytuacji będziecie aż nie mogły spać. Yy, pokazuje to, żeby zakończyć to ostatecznie, to co Wam nie służy, to co mm, gdzieś tam Was ściąga w dół, albo te osoby, które gdzieś tam Was ściągają w dół. Powiedzmy, przychodzi do Was koleżanka, która ma u Was dług po raz pięćset osiemdziesiąty szósty, jeszcze czterysta długów nie oddała, ale prosi pięćset osiemdziesiąty siódmy raz, tak? Czyli dług się powiększa, ona jest taka bezczelna, że nie oddając prosi o kolejną pożyczkę. Czyli nie dajcie się w to nabrać, wrobić. To jest oczywiście przykład, ale żebyście potem same miały na chleb czy na jakieś nagle, nagłe yy, wydatki. No i potem będziecie sobie po prostu yy, pluły, pluły w brodę, że dlaczego ja to jestem taka dobrego serca yy, i naiwna. Także na to zwróćcie, ryby, szczególną uwagę, czyli bądźcie wyczulone na wszelkiego rodzaju te manipulacje, oszustwa, nie powtarzajcie tych samych błędów i nie ufajcie tym samym ludziom, którzy was kiedyś tam zawiedli, bo ktoś to obiecuje, to wiecie. Dobrymi chęciami jest piekło wybrukowane. Ja życzę wszystkim udanego tygodnia. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie. Pa, pa.